Just one second. Sobie tylko jeszcze sprawdzę jedno słówko. Przychyl.
Okay, we're ready. Hi there, and welcome to the Evening with the Word.
Dzień dobry, zapraszam Was na spotkanie ze Słowem.
My name is Mary, and Natalia, my friend, will be translating for us tonight.
Nazywam się Mary. I ja, Natalia, będę dzisiaj dla Was tłumaczyć.
Tonight, I'm gonna be releasing a prophetic word.
Dzisiaj będę uwalniała słowo prorocze
I don't feel like this is just for me.
i nie czuję, że to jest tylko dla mnie.
I don't feel like this is just for our friends here in Poland.
I nie czuję, że to jest tylko dla naszych przyjaciół z Polski.
But I strongly believe that this is what God is saying to the world right now.
Ale mocno czuję, że to jest słowo, które Bóg mówi teraz do, do wszystkich na świecie.
And for the people, uh, that are listening to the Holy Spirit, it would not surprise me that you are going to be uh, catching this word yourself.
I dla ludzi teraz na świecie nie jestem, nie będę zaskoczona, jeżeli Duch Święty już do was mówił e, na, na ten temat.
Now, a few weeks ago, I was in my home and I felt th- the nudge or the touch of the Holy Spirit a couple times.
Kilka tygodni temu byłam w domu i czułam, jak Duch Święty do mnie mówił, jak przypominał mi o, o jednej rzeczy kilka razy.
And I kept hearing this phrase
I cały czas słyszałam to, to zdanie, to sformułowanie
from one of my favorite revival songs.
z jednej z mojej najbardziej ulubionej piosenki przebudzeniowej.
When I was a young, younger, young adult,
Kiedy ja byłam młoda, jeszcze byłam taka młoda dorosła,
<laughs> um, this song was really popular like in the nineties.
ta piosenka, ta pieśń była bardzo popularna w latach dziewięćdziesiątych.
And it came from the Toronto and Brownsville revivals.
I to ta pieśń narodziła się w przebudzeniu w Toronto.
And even, uh, years later, I am still being touched by this song.
I lata później ta, pios- ta pieśń, ta piosenka dalej mocno dotyka mojego ducha.
And the main phrase in the song
I główną zwrotką w tej piosence,
is, this is the year of the Lord's favor
e, ta główna zwrotka mówi, że teraz jest rok Bożej przychylności
and the revenge or the vengeance of our God.
i rewanż naszego Boga.
And I would say two times in the same day, I just felt, uh, this phrase cross my spirit.
I dwa razy w ciągu jednego dnia czułam, jak właśnie ten kawałek przechodził przez mój umysł, cały czas mi się on przypominał.
And as we are finishing up a fast here in our church,
I teraz jesteśmy w trakcie postu, już tak naprawdę kończymy post w naszym kościele.
I believe that this is a continuation of what God's gonna be doing in the next few months.
Wierzę, że to jest kontynuacja tego, co Bóg będzie robił w kolejnych kilku miesiącach.
And for those of you that have, have felt like you've lost, uh, somebody, you've lost things in your life,
I dla tych z was, którzy czują, że stracili może kogoś w swoim życiu, stracili coś w swoim życiu,
for those people that you're sitting right now and your heart is bro- is broken,
dla tych z was, których serce jest złamane
and it's been broken for many years,
i może było złamane przez kilka lat
and no matter what you do, it never fixes the situation inside.
i nieważne, co próbujesz robić, to nigdy nie naprawia sytuacji w waszym wnętrzu.
For those of you that you feel like you're in a small, dark prison,
Dla tych z was, was, którzy czują się, jakby byli w małym, ciasnym więzieniu
and again, it's like no matter what you do, you just feel chained to your circumstances.
i nieważne, co robicie, czujecie się Przymocowani do waszych okoliczności czujecie się, gdybyście byli w kajdanach.
I'm coming, or we are coming, with a good word for your life today.
Przychodzimy tutaj dzisiaj do was z dobrym słowem od Boga.
I want you to know that God has seen everything up to this moment.
Chcę, żebyście wiedzieli, że Bóg widział wszystko aż do tego momentu dzisiaj.
What has happened in the world in the past two to three years.
To, co działo się na świecie przez ostatnie dwa, trzy lata.
And he is not a God that is blind or is not responsive to what is taking place.
Um, ale Bóg nie jest Bogiem, który jest ślepy albo nie odpowiada na to, co dzieje się obecnie na świecie.
You have to understand that the Lord is the king of the universe.
Musicie zrozumieć, że Bóg jest królem wszechświata.
And he, everything in the world, including people, belongs to him.
I wszystko na tym świecie, łącznie z ludźmi, należy do Niego.
That includes the first and second and third heaven.
E, I do tego również należy pierwsze, drugie i trzecie niebo.
That, that includes like the stars, the universe, the cosmos.
Świat, e, wszechświat, e, kosmos, gwiazdy.
That includes the ground that you're standing upon
To do tego również należy ziemia, na której stoisz
and hell itself.
i piekło,
That God owns everything.
ponieważ do Boga należy wszystko.
And he has authority over all things.
I On ma autorytet nad wszystkim.
And he is very involved in what is taking place right now.
I jest bardzo zaangażowany w to, co obecnie dzieje się na świecie.
And he has a promise for the people of God and for the people of this earth,
I On ma obietnicę dla, dla Jego Bożych dzieci i dla ludzi, którzy są na tym świecie.
that he has the power to bring full revenge.
On ma moc, żeby przyjść i zrewanżować się na wrogu.
And actually, there are several times in the Bible where he tells believers,
Mhm. I tak właściwie to jest kilka miejsc w Biblii, kiedy Bóg mówi do ludzi wierzących
do not take revenge into your own hands.
i mówi im, żeby nie brali rewanżu w swoje własne ręce, żeby nie, nie rewanżowali się na własną rękę.
You know, the, the mindset of the kingdom is like this,
Ponieważ sposób myślenia królestwa wygląda w następujący sposób.
that you are to love your neighbor and treat those how you want to be treated.
To wygląda jak miłość do, do bliźniego i traktowanie ludzi tak, jakbyśmy sami chcieli być traktowani.
And that is completely opposite from how the people in this world act and respond.
I jest to kompletnie zaprzeczenie tego, jak ludzie na tym świecie reagują, czy jak się zachowują.
And God has the ability to bring a full revenge that you could never achieve.
Ale tak naprawdę Bóg posiada wszelkie zdolności do tego, żeby zrewanżować się na naszych wrogach w sposób, w jaki my nigdy nie moglibyśmy tego uczynić.
Because his throne is established on justice and righteousness.
Ponieważ Jego tron e, jest położony na fundamencie sprawiedliwości i praworządności.
And you have to understand, God is a spirit of light.
I musimy zrozumieć, że Bóg jest duchem światła.
He is clear.
On jest czysty.
He has no sin.
W nim nie ma żadnego grzechu.
And his character and his motives are perfectly clean.
Jego charakter i jego motywy są całkowicie czyste.
When God arises for a situation,
Kiedy Bóg powstaje w sytuacjach,
it is done with complete justice.
jest to zrobione całkowicie sprawiedliwie.
Okay? So when we, the people of God, or even people in this earth, encounter things that are not correct and not just,
Więc kiedy my, ludzie Boży, czy nawet ludzie z tego świata, którzy doświadczają niesprawiedliwości,
that God has a season called the favor of the Lord.
Bóg przychodzi z sezonem, który nazywa się przychylność Boża, przychylność Pana.
And it's very, it's very easy for us as, as people to get discouraged, to get sad,
I dla nas ludzi bardzo łatwo jest być zniechęconym czy smutnym
to fall into unbelief,
i wpaść w niewiarę.
especially if you've used all your resources to, to get free or to fix something.
Szczególnie kiedy staraliśmy się robić wszystko, żeby chodzić w wolności, żeby coś naprawić.
Or like you fasted ten times and still there's not a breakthrough.
Czy może pościłeś dziesięć razy i dalej nie widzisz przełomu?
I have to tell you that there is something called the year of the Lord's favor.
Muszę ci powiedzieć, jeżeli jesteś jedną z tych osób, że jest coś takiego, co nazywa się rok przychylności Bożej.
And I have to also explain that this is something that we absolutely can grab hold of and release ourselves.
I muszę również wam powiedzieć, że to jest coś, co możemy sami chwycić i sami uwolnić do naszego życia.
It is something inspired by the Holy Spirit himself,
To jest coś zainspirowane prosto przez Ducha Świętego.
that he absolutely sees what is happening,
Ponieważ On widzi, co się dzieje.
and he already has a plan to bring Righteousness and justice
I On ma plan, żeby przynieść sprawiedliwość e, i Jego prawo
for the entire group.
dla całej grupy.
Okay? And that is why it is not necessary for us to attack a situation or attack other people.
Dlatego dla nas ludzi nie jest konieczne, żeby atakować jakąś sytuację czy atakować ludzi.
That's why God is very specific about uh, that we do not fight people or flesh and blood,
Dlatego Bóg bardzo przykłada uwagę do tego, że my jako ludzie nie atakujemy e, ludzi, którzy są wokół nas,
because that is how people in this world that don't know God, how they respond
ponieważ to jest sposób, w jaki ludzie na tym świecie, którzy nie znają Boga, reagują na różne sytuacje.
when they don't get their way or something happens to them.
Kiedy coś się, coś się wydarza w ich życiu, czy coś nie idzie po ich myśli.
But we can tell who the people of God are
Ale my możemy powiedzieć, e, kim są dzieci Boże,
because they operate in forgiveness.
dlatego że różnicą jest to, że oni operują w wybaczeniu,
They guard their heart from offense
strzegą swoje serce od e, rozgoryczenia,
so that they do not grieve the Holy Spirit,
więc nie, wpraw- nie sprawiają przykrości Duchowi Świętemu,
because they have a revelation that God will arise and fight for them.
ponieważ mają objawienie, że Bóg powstanie i będzie walczył w ich sprawie.
Okay, that's the mentality, and that is the operation of the people of God.
To jest mentalność i sposób działania ludzi Bożych.
That, number one, we do not fight our own battles
Że w pierwszej kolejności my nie walczymy naszych bitew sami
and let those battles take over our lives.
i nie pozwalamy, aby te bitwy miały, całkowicie przejmowały nasze życie.
Like the Bible says, we are seated in the heavenly places.
Tak jak Biblia mówi, my jesteśmy us- usadzeni w Królestwie Bożym.
So I encourage right now, if you are dealing with a situation and it feels like a mountain in your life,
Więc zachęcam cię, że jeżeli zmagasz się z czymś, przechodzisz coś w tym momencie i to czujesz się, jakbyś wspinał się na tą górę,
it's time to put a pause on this drama.
czas postawić pauzę do tego dramatu, do tej sytuacji.
And it's time to remember where you're seated
I to czas, żeby zapamiętać, przypomnieć sobie, gdzie jesteś usadowiony.
and look down upon that situation.
I patrzeć z tej perspektywy, patrzeć z takiej perspektywy um, usadowienia w górze na tą sytuację.
And like I've said many times on this program, and lift your eyes up to God.
I tak jak już powtarzałam, podnieś oczy ku Bogu.
Because that is where your breakthrough is gonna come from.
Bo z tamtego miejsca przyjdzie twój przełom.
And you have to see that that problem you're dealing with, it is actually the size of a little rock.
Mhm. I z tamtej perspektywy zobaczysz, że twój problem jest wielkości małego kamyczka.
It looks like a mountain when you focus on it.
Mhm. To wygląda jak wielka góra, jak się na tym skupiamy.
So it's time to drop the rock.
Więc czas upuścić ten kamień.
And also realize, yes, you probably did have something terrible happen to you.
I również czas na refleksję, że tak, może coś okropnego przydarzyło się w twoim życiu.
Okay, yes, you are unable to break through for whatever reason.
Tak, nie jesteś w stanie przełamać tej sytuacji z jakiegokolwiek powodu.
But now it's time to make a change.
Ale teraz jest czas, aby dokonać zmiany.
It's time to cry out to the Holy Spirit
Jest czas, aby wołać do Ducha Świętego
and do what the Word of God has told us to do.
i zrobić to, co Słowo Boże mówi nam, że powinniśmy zrobić.
And if you turn in your Bible to Isaiah sixty-one,
I możecie otworzyć swoje Biblię na Księdze Izajasza sześćdziesiąt jeden.
this, I would say this whole chapter is amazing and you should read it out loud.
Cała, cały ten rozdział jest wspaniały i powinniście go czytać na głos w swoich domach.
And don't stop there. Go to chapter, uh, sixty-two and sixty-three.
I nie zatrzymujcie się tam, pójdźcie do rozdziału sześćdziesiątego drugiego i trzeciego.
And I'm sorry, but you should add sixty-four because that whole section of scriptures fits together.
I również sześćdziesiąty czwarty, ponieważ całe te wszystkie rozdziały, one pasują do siebie i, i razem to jest coś dobrego do przeczytania.
But this is what we want to proclaim over you today that are watching.
Ale to jest ten sześćdziesiąty pierwszy rozdział, to jest to, co chcemy dzisiaj proklamować nad nami.
That the Spirit of the Lord is upon you, Natalia.
Że Duch Pański jest nade mną.
The Spirit of the Lord is upon me, Mary Seidler.
I Duch Święty jest nad Mary Seidler.
And you can say over yourself, the Spirit of the Lord is upon me, Tomek, Asha, Adam, Marcin, i tak dalej.
I wy możecie ogłosić to samo, Duch Pański jest nad wami.
Okay, you can absolutely put your name in this and say, the Spirit of the Lord is upon me.
I wy możecie ogłosić to samo, że Duch Pana jest nad wami.
Why is the Spirit of the Lord coming upon us?
Dlaczego Duch Święty przychodzi na nas? Dlaczego On jest obecny?
Because he wants to anoint us
Bo On chce nas namaścić
with a fresh anointing for what God is absolutely doing right now.
ze świeżym namaszczeniem na to, co Bóg robi w tym momencie.
God is in the business of doing everything new.
Bóg jest zainteresowany, aby Dawać nam nowe rzeczy
and creating something out of nothing.
i kreować coś z niczego.
Remember that God is a creator
Pamiętajcie, że Bóg jest stworzycielem,
and the enemy is a recycler.
a wróg jest e, taką osobą, która recykluje rzeczy.
He just recycles his old tricks.
On powtarza swoje stare sztuczki.
But God is in the business of creating something out of nothing
Ale Bóg potrafi wykreować coś, stworzyć coś z niczego.
because he is the Almighty God
Bo On jest wszechmocnym Panem.
with no limits.
Bez żadnych limitów.
He does not understand what limits are.
On nie rozumie, co to są limity.
He does not operate in lack and limits.
On nie operuje w braku i w limitach.
Okay? When his spirit comes
Kiedy Jego duch przychodzi na ciebie ze swoim namaszczeniem,
upon you with anointing, that anointing enables you to begin to speak.
to namaszczenie daje ci możliwość, aby zacząć mówić.
That's how you know that it is from the Holy Spirit, because he enables you to speak in the worst of times.
To jest moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że Duch Święty działa w twoim życiu, bo On przychodzi i daje ci moc, żeby mówić w najgorszym, może w najgorszych chwilach w twoim życiu.
Not your lack, not your complaints, not your situation.
Nie twoje braki, nie twoje narzekanie, nie twoja sytuacja.
Good news.
Dobra nowina.
Good news.
Dobra nowina.
For example, he sets you, um, I'm sorry, he puts his anointing on you so that you can be sent to bind up the brokenhearted.
Na przykład On powiedział, że przy, przychodzi do nas, żeby leczyć skruszone serca.
He has an anointing on you to go to heal other people,
On położył na tobie namaszczenie, żeby uzdrawiać ludzi, którzy są w beznadziei.
to allow that river of life that's locked up in you to be released.
Aby ta rzeka Ducha Świętego, która jest w tobie, była uwolniona.
And that river of life needs to be released in every part of Poland
I ta rzeka życia, rzeka Ducha Świętego musi być uwolniona do każdego miejsca w Polsce.
through regular people
Do zwykłych ludzi,
who will hear this word and begin to proclaim at home that this is the year of the Lord's favor.
którzy będą w domach i zaczną proklamować, że to jest rok Bożej przychylności.
And to keep proclaiming it until you see it manifest.
I oni muszą proklamować to, dopóki nie zobaczą przełomu, dopóki nie zobaczą manifestacji tego słowa.
And once you get the revelation of this, to begin to operate it in it immediately.
I kiedy zdobędziesz objawienie tego, musisz zacząć w tym operować od razu.
God is sending us out, church, to heal people's hearts in this nation.
Bóg mówi do nas, ludzi yy, wierzących, żeby U- przychodzić z dobrą nowiną do ludzi, których serca są skruszone i uzdrawiać ich.
Because that's what happens in the year of the Lord's favor.
Ponieważ to jest coś, co dzieje się w roku przychylności Pana.
Hearts that are broken get healed.
Serca, które są złamane, doznają uzdrowienia.
It's time, church, for us to proclaim freedom
Dla Kościele jest czas, żebyśmy ogłaszali wolność
from every kind of oppression and depression.
z każdego rodzaju opresji i depresji.
Okay? When the Spirit of the Lord comes, there is freedom.
Kiedy Duch Boga przychodzi, tam jest wolność.
And to proclaim his favor.
I musimy proklamować Jego przychylność.
Like when Esther came before the king.
Jak Estera, która przyszła przed króla.
Remember that she and the entire nation fasted
Musicie pamiętać, że ona i cały naród pościli i wołali do Boga.
and cried out to God because this was bigger than people dying.
Bo to było coś więcej niż tylko umierający ludzie.
This was fasting for God,
To było, to był post dla Pana.
for his promises and purposes.
Dla Jego obietnic i dla Jego celu.
And we're in a season right now where we are doing the absolute same thing.
I my jesteśmy teraz w sezonie, kiedy robimy dokładnie tą samą rzecz.
Because this is not about us getting our little breakthrough or our little victory.
Bo to nie chodzi już o nas, którzy, którzy mają swój mały przełom czy małe zwycięstwo.
Because this needing of the Spirit of the Lord
Ponieważ ta potrzeba na Ducha Bożego
is for what God wants to do in this nation and in the earth.
jest po to, żeby Bóg miał swoją drogę, żeby robił to, co On chce zrobić na tej ziemi.
So right now we are proclaiming that God would extend his scepter to the house of God.
Więc teraz modlimy się o to, żeby Bóg wyciągnął swoją dłoń do, do tego, co dzieje się na tym świecie.
This favor, this power, this grace.
Tą przychylność, tą moc, tą łaskę.
And to release something brand new in the whole earth.
I żeby mógł uwolnić coś całkowicie nowego dla całej ziemi.
And we know that it is happening because we hear good news being released.
I wiemy, że to się dzieje, bo słyszymy o dobrych nowinach, które są zwiastowane.
We see that hearts that were devastated are healed,
Widzimy, że serca, które były zdewastowane, są uzdrawiane.
that lives are completely changed.
Że życia są całkowicie odmieniane.
People that were chained to things are totally free.
Ludzie, którzy byli związani pewnymi rzeczami, są uwalniani, są wolni.
Like I said, completely free.
Jak powiedziałam już wcześniej, całkowicie wolni.
People that were sad are comforted.
Ludzie, którzy byli smutni, są pocieszeni.
So that's why we must, and right now, we must be proclaiming this year of the Lord's favor
Dlatego my teraz szczególnie musimy ogłaszać rok Bożej przychylności
and declaring it's the day of God's revenge.
i deklarować, że to jest rok Bożego rewanżu.
We're gonna go ahead and end this with some prayer.
Teraz zamkniemy nasze spotkanie modlitwą.
I ask that you at home, that you just begin to raise your hand, or if you're, you know, in the car, you know, raise a hand.
Jeżeli jesteś w domu lub w aucie, możesz podnieść swoje ręce.
<laughs> Just be careful, of course, but raise a hand.
Oczywiście bądź ostrożny, jeżeli jedziesz autem, ale podnieś swoje ręce.
And we proclaim right now to your soul and to your spirit,
I ogłaszamy do twojej duszy i do twojego ducha,
to your home and to your family,
do twojego domu i twojej rodziny.
the year of the Lord's favor upon you.
Rok Bożej przychylności jest nad tobą.
And we pray right now, God, for your vengeance for every situation,
I Boże, modlimy się o Twój rewanż w każdej sytuacji.
that you would turn everything around
Że Ty zamienisz wszystko o sto osiemdziesiąt stopni i sprawisz, że rzeczy będą szły w swoim odpowiednim biegu.
and make it right for your purposes, O God.
Do, dla Twoich celów, Boże.
Yeah, let your justice roll like a river
Niech Twoja sprawiedliwość płynie jak rzeka przez Polskę, przez Europę
through Poland, through Europe, and through every border, every border
i przez każdą granicę.
right now, and through the United States, Australia, every nation under the sun.
Teraz przez Stany Zjednoczone, Australię, każdy naród pod tym słońcem.
We declare the favor of the Lord
Ogłaszamy przychylność Bożą,
to destroy every bit of evil and darkness.
aby zniszczyć każde zło i ciemność.
We declare that Jesus is Lord over your life.
Ogłaszamy, że Jezus jest Panem nad Twoim życiem.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.